Witam Państwa, nazywam się doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj chciałabym poruszyć z Państwem bardzo trudny problem, z którym każdy z nas musi się zmierzyć. Nie wiem, czy macie w swoim otoczeniu takich seniorów. Mogą to być nasi rodzice, a nawet my sami. Oczywiście przed siedemdziesiąt pięć rokiem życia wciąż mogę z przyjaciółmi chodzić po Tatrach, grać w szachy i tańczyć z innymi w parku i świetnie wyglądać. Witam Państwa, nazywam się doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj chciałabym poruszyć z Państwem bardzo trudny problem, z którym każdy z nas musi się zmierzyć. Nie wiem, czy macie w swoim otoczeniu takich seniorów. Mogą to być nasi rodzice, a nawet my sami. Oczywiście przed siedemdziesiąt pięć rokiem życia wciąż mogę z przyjaciółmi chodzić po Tatrach, grać w szachy i tańczyć z innymi w parku i świetnie wyglądać. Jest bardzo silny i krzepki, a my wszyscy myślimy, że bez absolutnie żadnego problemu dożyje dziewięćdziesiątki czy setki. Ale dziwne jest to, że kiedy przekracza próg siedemdziesiąt pięć lat, następuje tąpnięcie jak zderzenie ze ścianą i cała osoba nagle się załamuje. Może po prostu poszedł na targ po warzywa, zawiał lekki wiatr, a po powrocie złapał ciężkie przeziębienie. Przeleżał pół miesiąca albo po prostu obrócił się w łazience. Poślizgnął się, złamał biodro i od tego momentu nie był w stanie sam o siebie zadbać. Jeszcze kilka dni temu ktoś był pełen energii i kłócił się z tobą przez telefon, a w ciągu zaledwie kilku tygodni odszedł. To nagłe odejście często zaskakuje członków rodziny, pozostawiając ich ze złamanym sercem i w dezorientacji, jak to mogło się stać. Przyjaciele, ja, doktor Grażyna Torbicka, chcę wam z całą powagą powiedzieć, że nic z tego nie wydarzyło się nagle. To tak jak z fundamentami naszego domu, które od dawna były powoli podjadane przez korniki. To drobne przeziębienie, ten przypadkowy upadek były tylko ostatnim ciosem. Gwałtownie spada nie tylko siła fizyczna. Wielu starszych przyjaciół, czy to mężów, czy żon, odkryje, że nawet najbardziej intymne relacje z małżonkiem stały się napięte. Wiele osób uważa, że to normalne, że z wiekiem czujemy się słabsi, a nawet całkowicie bezsilni. Ale to nie jest normalne. To wasze ciało, używając ostatnich resztek sił, wysyła wam najpilniejszy sygnał alarmowy. W tym filmie doktor Grażyna Torbicka odkryje pięciu głównych winowajców, którzy są najłatwiej przeoczani i o których wstydliwie się mówi, a to właśnie oni tak naprawdę wysysają energię z naszych organów wewnętrznych. Użyję metody odliczania, aby na końcu umieścić te najbardziej krytyczne, kluczowe i najbardziej niezrozumiane kwestie. Tylko poprzez dogłębne zrozumienie tych problemów od początku do końca możemy wcześnie wykryć sygnały ostrzegawcze organizmu i chronić zdrowie nasze i naszych rodzin na poziomie siedemdziesiąt pięć lat, czyli najważniejszej linii obrony. Możecie zapytać doktor Grażynę Torbicką, dlaczego akurat siedemdziesiąt pięć lat? Skąd się to wzięło? Czy są na to jakieś podstawy naukowe? To bardzo dobre pytanie.
siedemdziesiąt pięć lat to w medycynie geriatrycznej makropunkt zwrotny wysokiego ryzyka. Na tym etapie stan zdrowia wielu osób gwałtownie się pogarsza z powodu ogólnoustrojowej kruchości. Ale w rzeczywistości wewnętrzny alarm naszego organizmu włącza się znacznie wcześniej. Najnowsze badania naukowe, opublikowane nawet w czołowych czasopismach, takich jak Nature, ujawniły sekrety starzenia się naszego mózgu. Badania wykazały, że mózg wkracza w pierwszy punkt przejściowy starzenia się około pięćdziesiąt cztery pół roku życia. W tym wieku w mózgu zaczyna gromadzić się szkodliwa substancja białkowa, powodując spadek metabolizmu energetycznego komórek i problemy. To jest źródło problemu. Ten proces zaczyna się w latach pięćdziesiątych naszego życia. W wieku sześćdziesiąt lat szkody postępują po cichu i prawie ich nie odczuwamy. Ale te mikroskopijne urazy będą się kumulować i uruchomią drugi krytyczny punkt około siedemdziesiąt dwa roku życia, powodując szybsze starzenie się mózgu i znaczny spadek funkcji poznawczych. Więc jak widzicie, zdrowotne urwisko, które odczuwamy w wieku siedemdziesiąt pięć lat, czy to w postaci degeneracji mózgu, czy osłabienia fizycznego, nie wydarzyło się w jednej chwili. Jego odliczanie zaczęło się już dawno temu, już około pięćdziesiąt pięć roku życia po cichu zaczynamy odczuwać skutki tej choroby. To również mówi nam, że nie wolno nam czekać do siedemdziesiątego roku życia, aby zacząć profilaktykę i dbanie o siebie. Po zrozumieniu tej osi czasu przyjrzyjmy się, którzy winowajcy nieustannie drenują nasz bank zdrowia po pięćdziesiąt pięć roku życia. Zaczniemy od piątego i będziemy odliczać. Ten winowajca jest bardzo ukryty. Wiele osób w ogóle go nie bierze na poważnie, ale jego niszczycielska siła jest ogromna. Chodzi o zaburzenia równowagi zdrowia jelit. W mojej klinice wielu starszych ludzi boryka się z zaparciami, wzdęciami, a nawet nieświeżym oddechem. Często myślą, że to normalne zjawisko po starzeniu się i że wystarczy wziąć jakieś środki przeczyszczające, aby rozwiązać problem. Przyjaciele, powiem wam prawdę, to naprawdę bardzo niebezpieczny sygnał. Niektórzy lekarze ostrzegają, że długotrwałe problemy ze zdrowiem jelit oznaczają, że główny włącznik odżywiania naszego organizmu jest wyłączony. Problem może pojawić się w każdej chwili. Dlaczego tak mówimy? W naszych jelitach żyją biliony bakterii, zarówno dobrych, jak i złych. Kiedy jesteśmy młodzi, dominującą siłą są dobre bakterie. Są one jak wysoce wydajna fabryka przetwarzania składników odżywczych, pomagając nam rozkładać jedzenie i wchłaniać różne witaminy i minerały. Ale w miarę starzenia się i przy coraz bardziej niezdrowych nawykach żywieniowych liczba złych bakterii wzrasta, a dobrych stopniowo maleje.
To przyniesie dwie najbardziej bezpośrednie i straszne konsekwencje. Pierwszą jest ogromna przeszkoda we wchłanianiu składników odżywczych. Być może wydaliście mnóstwo pieniędzy na drogie suplementy diety i organiczne składniki i starannie gotowaliście dla swojej rodziny. Jednak z powodu słabej funkcji jelit większość składników odżywczych nie może być skutecznie wchłonięta i ostatecznie po prostu przechodzi przez jelita, marnując się. Ciało przez długi czas nie otrzymuje wystarczającej ilości składników odżywczych, zupełnie jak maszyna bez paliwa. Różne części naturalnie zaczną się zużywać i przestaną działać. Druga i straszniejsza rzecz jest taka, że będzie to bezpośrednio atakować nasz mózg i system hormonalny. Wiele osób nie wie, że jelita nazywane są naszym drugim mózgiem. Istnieje termin medyczny zwany oś jelitowo-mózgowa, co oznacza, że między jelitami a naszym mózgiem istnieje całodobowa, bezpośrednia gorąca linia, która pozwala im się komunikować i wzajemnie na siebie wpływać. Kiedy flora jelitowa jest w nierównowadze, złe bakterie będą produkować neurotoksyny, które poprzez tę gorącą linię będą zakłócać pracę mózgu, powodując uczucie depresji i lęku, a nawet znacznie zwiększając ryzyko demencji. A czy wiedzieliście, że jelita są odpowiedzialne nie tylko za trawienie, ale także wpływają na równowagę hormonalną w naszym ciele? Wielu starszych przyjaciół ma niskie libido i czuje się bezsilnych. Myślą, że to z powodu wieku. W rzeczywistości źródło problemu może być ukryte w waszym brzuchu. Środowisko jelitowe nie jest dobre. Jeśli nie mamy wystarczającej ilości serotoniny, która sprawia, że jesteśmy szczęśliwi i zrelaksowani, nie będziemy w stanie osiągnąć podniecenia. Tak więc problemy z jelitami to nie jest błahostka. Co więc możemy zrobić? To właściwie bardzo proste. Od dzisiaj zróbcie trzy rzeczy dla swoich jelit. Po pierwsze, zwiększcie ilość pożywienia dla dobrych bakterii w jedzeniu, znanego również jako błonnik pokarmowy. Nie musicie kupować tych suplementów diety, które kosztują tysiące złotych. Wystarczy zadbać o to, by codziennie zjeść miskę brązowego ryżu, płatków owsianych lub kawałek batata czy dyni wielkości dłoni. Warzywa bogate w błonnik, takie jak pędy bambusa i szparagi, mogą dostarczyć amunicji dla waszych dobrych bakterii. Po drugie, możecie bezpośrednio uzupełnić swoją armię dobrych bakterii, pijąc codziennie mały kubek jogurtu bez cukru lub jedząc sfermentowane produkty takie jak miso, natto czy nasza polska kapusta kiszona. Na koniec upewnijcie się, że pijecie dużo wody, co najmniej tysiąc pięćset do dwa tysiące mililitrów przygotowanej wody dziennie. Pomaga to błonnikowi pokarmowemu pęcznieć w jelitach i zmiękcza stolec. W połączeniu z półgodzinnym spacerem każdego dnia może to skutecznie promować perystaltykę jelit i czysto wydalać wszystkie odpady i toksyny z organizmu. Następnie czwarty winowajca. To coś, czego nie widzimy gołym okiem, ale jest jak ogień w naszym ciele. Ciągły, cichy ogień, który powoli i bezszelestnie spala naszą witalność.
To przewlekły stan zapalny. Wielu seniorów bardzo dba o swoje ciśnienie krwi i poziom cukru we krwi, mierzy je punktualnie każdego dnia i bierze leki. To bardzo dobry nawyk, jednak często przeoczamy innego, bardziej ukrytego zabójcę zdrowia, którym jest wskaźnik stanu zapalnego organizmu. W medycynie zwykle patrzymy na wartość zwaną białkiem C-reaktywnym, C R P. Jeśli ta wartość jest wysoka przez długi czas, oznacza to, że wasze ciało jest w stanie ciągłego tlącego się ognia. Skąd bierze się ten ogień? Źródeł jest wiele, takich jak długotrwały wysoki poziom cukru we krwi i wysokie ciśnienie krwi, słaba kontrola, otyłość, a nawet stres i zarywanie nocy. Ale istnieje jedno najczęściej pomijane, ale niezwykle krytyczne źródło zapalenia, a jest nim nasza jama ustna, a w szczególności choroba przyzębia, paradontoza. Wiele osób uważa, że sporadyczne krwawienie dziąseł i ruszające się zęby to drobne problemy i odkłada wizytę u dentysty. Ale czy wiecie, że bakterie choroby przyzębia i toksyny, które produkują, są jak grupa sprytnych najeźdźców, które autostopem przez rany na dziąsłach dostają się do naszego krwiobiegu, płynąc po całym ciele, aby atakować nasze kruche ściany naczyń krwionośnych, niczym ciągłe tworzenie rdzy i pęknięć w rurach wodociągowych naszego ciała. Gdziekolwiek ten ogień się pali, tam pojawią się problemy. Kiedy spala naczynia krwionośne, stają się one stwardniałe i zwężone, co nie tylko spowoduje zawał serca i udar mózgu, ale także ta rzecz, na której mężczyznom najbardziej zależy, stanie się niemożliwa do wykonania z powodu problemów z przepływem krwi w prąciu. Dlatego zaburzenia erekcji są często uważane za jeden z bardzo wczesnych sygnałów ostrzegawczych chorób sercowo-naczyniowych. Przypomina ci, że naczynia krwionośne w twoim ciele zaczęły ulegać zapaleniu i twardnieniu. Najbardziej autorytatywne badania medyczne w Stanach Zjednoczonych potwierdziły, że długotrwały, przewlekły stan zapalny jest główną siłą napędową miażdżycy, chorób serca, udarów, a nawet różnych nowotworów. Badania również jasno wykazały, że osoby z przewlekłym stanem zapalnym mogą mieć średnią długość życia krótszą o sześć do ośmiu lat niż osoby zdrowe. To tak, jakby nasza cenna starość była nam kradziona, a my nawet tego nie zauważamy. Jak więc ugasić tę wewnętrzną furię? Doktor Torbicka oferuje cztery konkretne sugestie. Po pierwsze, jedzcie więcej pokarmów strażaków, takich jak antocyjany w borówkach i truskawkach, sulforafan w brokułach i kwasy tłuszczowe omega trzy w rybach głębinowych, takich jak makrela i szprot. To wszystko są potężne, naturalne substancje przeciwzapalne. Po drugie, utrzymujcie umiarkowaną aktywność fizyczną. Zaledwie trzydzieści minut szybkiego marszu dziennie może skutecznie obniżyć czynniki zapalne w organizmie.
Ćwiczenia to najlepszy lek przeciwzapalny na świecie i jest darmowy. Po trzecie, natychmiast zajmijcie się swoją chorobą przyzębia. Przynajmniej raz w roku wykonujcie czyszczenie zębów. Jeśli dentysta zaleci dalsze leczenie, takie jak scaling, nie zwlekajcie. Zablokowanie źródła zapalenia w jamie ustnej jest kluczowe dla ogólnego stanu zdrowia. Po czwarte, zarządzajcie swoimi emocjami. Może nie wiecie, że długotrwały niepokój i depresja również mogą powodować, że organizm wydziela hormony stresu, zaostrzając stan zapalny. Znajdźcie więc zajęcia, które sprawiają wam radość, takie jak słuchanie muzyki lub śpiewanie z przyjaciółmi w domu kultury. To także sposób na ugaszenie ognia w waszym ciele. Mówiąc o trzecim winowajcy, można powiedzieć, że obala on wiele głęboko zakorzenionych błędnych przekonań seniorów na temat odżywiania, w szczególności ukryty głód białkowy. Wielu rodziców z naszego pokolenia mocno wierzyło, że w miarę starzenia się powinniśmy jeść lekkie posiłki, najlepiej kleik z ogórkiem kiszonym lub gotowaną cebulką. Myślę, że jedzenie warzyw z białym ryżem nie jest obciążające i jest łatwiejsze do strawienia. W rezultacie wiele osób stało się spuchniętych, nie przybierając zbytnio na wadze. Ich brzuchy stają się coraz bardziej wystające, podczas gdy ręce i nogi stają się coraz cieńsze. Jeśli zauważycie, że dzieje się to z seniorami wokół was, jest to silny sygnał ostrzegawczy. To prawdopodobnie typowa sarkopenia, niebezpieczny sygnał poważnego braku białka w organizmie. Jak to ująć? Białko jest najbardziej podstawowym surowcem dla wszystkich organów, mięśni i komórek odpornościowych w naszym ciele. Mięśnie to największy bank białka w naszym organizmie. Depozyty w tym banku nie tylko determinują naszą siłę i mobilność, ale także naszą rezerwę strategiczną do walki z chorobami. Kiedy organizm napotyka infekcję wirusową lub duży stres, nasz układ odpornościowy potrzebuje dużo białka do produkcji przeciwciał i komórek odpornościowych, aby ruszyć do walki. Jeśli nie masz wystarczającej masy mięśniowej, to tak, jakbyś nie miał wystarczająco dużo pieniędzy w banku do wypłaty. Twoje ciało po prostu nie ma zdolności do wygrania tej bitwy. Wiele osób po siedemdziesiąt pięć roku życia jest zdruzgotanych po drobnej infekcji. Jednym z kluczowych powodów jest to, że ich bank białka został opróżniony. Utrata mięśni nie tylko sprawia, że chodzisz wolniej i jesteś bardziej podatny na upadki, ale co poważniejsze, twoja odporność gwałtownie spada. Mięśnie nie tylko wpływają na twoją siłę, ale są również kluczowe dla utrzymania poziomu naszych hormonów. Wystarczająca masa mięśniowa da organizmowi energię do wydzielania wystarczającej ilości hormonów płciowych, aby utrzymać naszą energię i pasję w związkach.
Więc nie myślcie, że jedzenie lekkostrawne jest dobre dla zdrowia. Niewystarczająca ilość białka spowoduje nie tylko utratę mięśni, ale także waszego szczęścia seksualnego. Proszę, od dzisiaj porzućcie błędne przekonanie, że na starość powinno się jeść wegetariańsko i lekko. Potrzebujemy wysokiej jakości lekkiego jedzenia. Ile więc białka powinniśmy jeść każdego dnia? To wcale nie jest trudne. Doktor Torbicka daje Wam bardzo prostą formułę dziennej bazy białkowej. Zapamiętasz si un plus un plus un, cinq plus un. Oznacza to co najmniej jedno jajko, jedną szklankę dwieście czterdzieści mililitrów mleka lub niesłodzonego mleka sojowego, pół kostki tofu wielkości dłoni i jeden kawałek ryby lub piersi z kurczaka bez skóry wielkości dłoni. To proste dodanie zapewnia prawie pięćdziesiąt gramów wysokiej jakości białka, co w zasadzie zaspokaja podstawowe dzienne zapotrzebowanie dorosłego człowieka. Przyjaciele, nie myślcie, że dobre rzeczy należy zostawiać dla dzieci i wnuków. W tym wieku dbanie o własne zdrowie i niesprawianie kłopotu rodzinie jest największą odpowiedzialnością wobec nich i najgłębszą miłością. Teraz dochodzimy do drugiego winowajcy. Można to rozumieć jako problem z głównym włącznikiem naszego organizmu, czyli rezerwy organizmu są na wyczerpaniu, co oznacza, że moc organów jest wyczerpana. Użyję analogii, żeby wszyscy od razu zrozumieli. Nasz organizm jest jak jezioro Solińskie w Bieszczadach. Kiedy jesteśmy młodzi, poziom wody w zbiorniku jest na sto procent. Nawet jeśli nadejdzie tajfun czy ulewny deszcz, wciąż mamy możliwość spuszczenia nadmiaru wody. Ale po siedemdziesiąt pięć roku życia sytuacja jest zupełnie inna. Z powodu lat użytkowania i zamulenia maksymalna pojemność naszego zbiornika może wynosić tylko siedemdziesiąt procent. Co gorsza, ponieważ nie uzupełnialiśmy go prawidłowo, poziom wody może wynosić zaledwie ostatnie dwadzieścia procent. W tej sytuacji każde dodatkowe zużycie, takie jak niewielka susza, może doprowadzić do całkowitego odcięcia wody i prądu w całej aglomeracji warszawskiej. Dlatego zwykłe zapalenie płuc może zużyć tylko dwadzieścia procent baterii młodego człowieka, a kilka dni snu może sprawić, że poczuje się w pełni sił. Ale dla seniora, którego rezerwy organizmu są na najniższym poziomie, to dwadzieścia procent zużycia może bezpośrednio uderzyć w dolną granicę, powodując niewydolność serca, nerek i płuc jedno po drugim. To jest to, co w medycynie nazywa się niewydolnością wielonarządową. Gdy już wystąpi, jest bardzo niebezpieczna. Intymne relacje również zużywają energię. Kiedy całkowita rezerwa twojego organizmu jest niewystarczająca, jest to jak telefon komórkowy, który automatycznie wyłącza się w trybie oszczędzania energii. Podobnie jak wyłączenie aplikacji zużywających najwięcej baterii, organizm priorytetowo zużyje energię na utrzymanie bicia serca i oddychania, mając jej mniej na nieistotne czynności, takie jak seks.
Jak więc określić, ile wody zostało w zbiorniku twojego ciała? To proste. Zapamiętaj trzy znaki i możesz je natychmiast sprawdzić. Pierwszy znak to znaczny spadek wytrzymałości fizycznej. Na przykład kiedyś mogłeś bez problemu spacerować przez pół godziny, ale teraz po dziesięciu minutach czujesz duszność i musisz się zatrzymać i odpocząć. Drugi znak to przedłużony czas rekonwalescencji. W młodości przeziębienie mogło minąć w trzy do pięciu dni, ale teraz może to trwać dwa tygodnie, a ty wciąż czujesz się zmęczony. Trzeci znak to spowolniona zdolność metaboliczna. Najbardziej oczywistym problemem jest funkcja mojego przewodu pokarmowego. Kiedyś mogłem zjeść obfity posiłek bez żadnego problemu, ale teraz po zjedzeniu czegokolwiek tłustego czuję się wzdęty i niekomfortowo przez wiele dni. Jeśli masz wszystkie trzy z tych objawów, oznacza to, że rezerwy twojego organizmu są poważnie niewystarczające. Musisz natychmiast zacząć uzupełniać swój zbiornik wodny. Jak uzupełniać wodę, to w rzeczywistości wzmacniać cztery filary naszego zdrowia. Jeść wystarczająco dużo białka, utrzymywać stabilny harmonogram snu i odpoczynku oraz uczestniczyć w większej liczbie aktywności społecznych. Wreszcie dotarliśmy do numeru jeden. Ten winowajca jest sumą wszystkich poprzednich problemów. Jest to również najpilniejszy i najwyraźniejszy sygnał alarmowy wysyłany przez nasz organizm przed załamaniem. To nie jest konkretna choroba, ale stan medycznie znany jako zespół kruchości. Muszę, muszę surowo doradzić wszystkim. Proszę nie mylić tego z normalnym starzeniem się. To nie jest to. To niebezpieczny prekursor załamania. Gdy wejdziesz w ten stan, twoje ciało jest jak dom z wydrążonymi fundamentami. Każde lekkie drżenie, takie jak przeziębienie lub upadek, może spowodować jego natychmiastowe zawalenie. Jak lekarze określają, czy ktoś wszedł w stan kruchości? Oto domowa lista kontrolna zdrowia z pięcioma bardzo konkretnymi wskaźnikami. Teraz doktor Grażyna Torbicka. Proszę was, dołączcie do mnie. Weźcie długopis i kartkę papieru i szczerze oceńcie siebie lub swoich bliskich. Po pierwsze, niewyjaśniona utrata wagi. Zauważcie, że chodzi o sytuację, gdy nie odchudzacie się celowo. W ciągu ostatniego półrocza. Utrata ponad pięć procent masy ciała. Na przykład, jeśli osoba ważąca sześćdziesiąt kilogramów straci ponad trzy kilogramy w ciągu sześciu miesięcy, powinniście być bardzo czujni. Po drugie, zmniejszona siła chwytu. Najłatwiejszym sposobem oceny jest to, że kiedyś bez problemu otwieraliście zakrętkę od butelki z sosem sojowym lub słoik, a teraz staje się to bardzo trudne lub nawet niemożliwe do otwarcia. Po trzecie, spowolnienie tempa chodu. Możecie zmierzyć odległość trzy do czterech metrów w swoim salonie i zobaczyć, ile sekund zajmuje wam przejście tego dystansu. Jeśli chodzicie wolniej niż zero przecinek osiem metra na sekundę, oznacza to, że wasza mobilność spada. Po czwarte, trudności ze wstawaniem.
Czy wstając z krzesła, musicie trzymać się oparcia krzesła lub stołu, aby stać stabilnie? Jeśli tak, jest to również ważny znak. Po piąte, częste wyczerpanie. Nie chodzi tylko o sporadyczne zmęczenie, ale o poczucie braku energii do zrobienia czegokolwiek. Przez większość czasu czujecie się zmęczeni i słabi. Jeśli ty lub członkowie twojej rodziny macie jeden lub dwa z powyższych pięciu objawów, jesteście w stadium przedkruchości i powinniście zacząć aktywnie interweniować, aby to poprawić. Jeśli macie trzy lub więcej, to już jest zespół kruchości. Lekarze ostrzegają, że na tym etapie odporność organizmu spadła do zera. Musicie natychmiast szukać pomocy u profesjonalnego lekarza w celu kompleksowej oceny fizycznej i interwencji żywieniowej. To zdecydowanie nie jest problem, który można rozwiązać suplementacją w domu. Proszę pamiętać, że zidentyfikowanie zespołu kruchości to wykorzystanie ostatniej szansy na zapobieżenie załamaniu się organizmu. Po omówieniu tych pięciu głównych winowajców, poświęćmy jeszcze trochę czasu, aby szybko przyjrzeć się niektórym złym nawykom, które codziennie praktykujemy, a które mogą przyspieszać wyczerpywanie się baterii naszego organizmu. Pierwszym jest picie niewystarczającej ilości wody. Wielu starszych dorosłych odczuwa pragnienie z opóźnieniem, często zapominając o piciu wody przez cały dzień. Odwodnienie zagęszcza krew, zwiększając ryzyko zakrzepów. Ważne jest, aby ustawić alarm przypominający o piciu. Drugim jest niewłaściwe ćwiczenie. Jedną skrajnością jest całkowity brak aktywności. Długotrwałe siedzenie to najszybszy sposób na zniszczenie funkcji krążeniowo-oddechowej i masy mięśniowej. Drugą skrajnością jest nadmierne wysilanie się, naśladowanie młodych ludzi poprzez bieganie maratonów lub trening siłowy, co może prowadzić do urazów stawów. Najlepszymi aktywnościami dla starszych dorosłych są spacery, łagodne ćwiczenia takie jak tai chi, baduan jin i inne. Trzecim są skutki uboczne leków. Wielu seniorów po siedemdziesiąt pięć roku życia codziennie przyjmuje kilka leków. Zalecam, aby przynajmniej raz w roku zabrać wszystkie swoje leki do lekarza rodzinnego lub farmaceuty w celu przeglądu lekowego. Po czwarte, jest błędne przekonanie o nawykach żywieniowych. Wiele mam i babci jest oszczędnych, jedząc jedno i to samo danie przez całe święta Bożego Narodzenia. To nie jest oszczędność, to igranie ze swoim zdrowiem. Istnieje również preferencja dla żywności marynowanej i nadmierne poleganie na kleikach i solonych warzywach, co wszystko może prowadzić do poważnych niedoborów żywieniowych. Piątym i ostatnim jest brak więzi psychologicznej i społecznej. Badanie w U S A wskazuje, że samotność jest bardziej śmiertelna niż otyłość. Należy zachęcać seniorów do udziału w zajęciach w domach kultury lub do utrzymywania kontaktu z rodziną i przyjaciółmi poprzez rozmowy wideo na Messengerze czy WhatsAppie. Odżywianie psychologiczne jest kluczowe. Jest tak samo ważne jak odżywianie, które spożywamy.
Zdrowie po siedemdziesiąt pięć roku życia nie jest kwestią szczęścia, ani też nie jest kwestią czekania, aż pojawi się poważna choroba, zanim pójdziemy do szpitala na leczenie. Kluczowe jest to, czy na co dzień dokonaliśmy wystarczających oszczędności na naszym koncie bankowym zdrowia. Wszystkie szczegóły, o których dziś mówiliśmy, mają na celu uzupełnienie naszego zdrowia. To wszystko na dzisiaj. Jeśli uważacie, że dzisiejsza treść była dla Was pomocna, proszę, nie zapomnijcie dać lajka doktor Grażynie Torbickiej i podzielić się nią ze wszystkimi Waszymi troskliwymi członkami rodziny i przyjaciółmi. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia następnym razem.